Miejsce, w którym się znajdujemy, jest w Dąbrówce Szczepanowskiej, niedaleko szkoły. Mamy stąd widok na całą zachodnią część tej okolicy. Przy dobrej pogodzie, tak jak dzisiaj, widać nawet Tatry, ale z tej kamery niestety prawdopodobnie nie widać. Widać cały Beskid Sądecki, Wyspowy, Gorce, no i tu najbliższa okolica z Górą Panieńską, okolice Wojnicza, aż po Ponidzie. A my sobie wjedziemy teraz troszkę w las, bo tym się mamy dzisiaj zająć. Jakbyśmy sobie pojechali tym asfaltem w lewo, na zakręcie też w lewo, dojedziemy do bardzo ładnego punktu widokowego, troszkę lepszego niż ten, bo nie ma żadnych słupów. Widać nawet Dunajec bardzo dobrze. Tu mamy jeden z cmentarzy okresu pierwszej wojny, takim dosyć charakterystycznym pomnikiem.
Mamy właśnie, już zobaczymy. Zobaczymy, jak tam będzie widok. O, tak te okopy wyglądały w czasie wojny. Te tereny były tak wykorzystane. Mamy piękne miejsce widokowe. No, a przy dobrej pogodzie fantastyczny widok na Tatry. Kolejny cmentarz wojskowy. A tą drogą możemy sobie dojechać przy okazji. Trzeba uważać, dużo liści. Trasy, która nas interesuje.